Znasz to uczucie? Budzik dzwoni, ty otwierasz oczy i już wiesz, że to nie jest twój dzień. Masz wrażenie, że całe ciało ciągnie cię z powrotem do łóżka, a myśl o wstaniu wydaje się jak zdobycie Mount Everestu? Nie jesteś sam. Miliony ludzi codziennie przegrywają walkę z porankiem. Ale uwaga, to nie znaczy, że jesteś leniwy. Twój mózg i ciało mają swoje mechanizmy, które często działają przeciwko tobie. W tym odcinku pokażę ci krok po kroku, jak oswoić poranki i sprawić, że wstawanie przestanie być horrorem. I nie, nie będę mówił, żebyś po prostu wstał, bo dobrze wiemy, że to nie działa. Gotowy? To lecimy. Dlaczego tak trudno jest wstać? Mit o lenistwie. Większość osób myśli, nie wstaję rano, bo jestem leniwy. Prawda? Nie. To kwestia cyklu snu, braku rytuałów, złych nawyków wieczornych. Siła woli rano jest jak jeden procent baterii, jak smartfon na wyczerpaniu. Jeśli polegasz tylko na silnej woli, przegrasz. Potrzebujesz systemu. Przykład. Wyobraź sobie, że rano twój mózg ma tylko jedno zadanie – przycisnąć drzemkę. I wygrywa, bo tak jest najłatwiej. Ile razy w tym tygodniu przycisnąłeś drzemkę więcej niż raz? Napisz w komentarzu. Złota zasada, wieczór to początek poranka. Największy błąd to myślenie, że wszystko zaczyna się o szóstej rano. Nie, poranek zaczyna się wieczorem. Jeśli wieczór to chaos, brak snu i przeskakiwanie między TikTokiem a mailem, rano wstajesz zmęczony, bez energii i motywacji. Co robić? Zobacz te dwa proste ćwiczenia. Ćwiczenie numer jeden, parkowanie myśli przed snem. Weź kartkę, zapisz wszystko, co masz w głowie. To usuwa rondo myśli, które nie pozwala zasnąć. Dlaczego to ćwiczenie może wydawać się głupie, ale jednak działa? Mózg nie rozróżnia, czy coś już się wydarzyło, czy dopiero ma się wydarzyć, dlatego mieli myśli jak chomik w kółku. Zapisanie ich na kartce to sygnał. Spokojnie, nie zapomniałem, wrócimy do tego jutro. Efekt? Szybsze zasypianie, spokojniejszy sen, a rano więcej energii i mniej poczucia, że w głowie od razu masz listę obowiązków na cały dzień. Ćwiczenie numer dwa to rytuał trzy razy W. Wyłącz, wywietrz, wycisz. Wyłącz ekrany na trzydzieści minut przed snem. Wywietrz pokój. Mózg kocha świeże powietrze. Wycisz się pięć minut spokojnego oddechu. Efekt? Sen staje się głębszy, ciało szybciej się regeneruje, a rano łatwiej wstać. Poranne haki, które oszukują mózg. Hak numer jeden. Technika pięć sekund Mel Robbins. Budzik dzwoni, liczysz pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i wstajesz. Nie dajesz mózgowi czasu na wymówki. Hak numer dwa. Zmień budzik. Zamiast klasycznego dźwięku ulubiona piosenka albo coś absurdalnego. Na przykład nagraj siebie mówiącego: ej, wstawaj, bo inaczej Netflix pójdzie bez ciebie. Hak numer trzy. Światło równa się energia.
Największy sygnał dla mózgu to światło. Otwórz okno albo ustaw lampkę światła dziennego obok łóżka. Hak numer cztery: dziesięć przysiadów zamiast scrolla. Krótki ruch fizyczny, przysiady, pompki, skakanie, to wyrzut energii i dopaminy. Nie musisz być sportowcem, wystarczy minuta. Hak numer pięć to mikrokroki, bo mózg kocha wygrywać. Zamiast myśleć, muszę wstać i ogarnąć cały dzień, pomyśl, zrobię pierwszą, najmniejszą rzecz, jedno zadanie startowe. Na przykład zaraz po wstaniu. Wypij szklankę wody, następnie rozciągnij ręce i kręgosłup. Każdy mały krok daje dopaminę, więc rośnie energia. Hak numer sześć. Zimna woda. Nie musisz od razu brać lodowatego prysznica. Zacznij od przemycia twarzy zimną wodą. Hak numer siedem. Muzyka do startu. Stwórz playlistę Poranny Power, utwory, które automatycznie dodają ci kopa. Psychologiczne triki dla opornych. Trik numer jeden. Poranny powód. Zadaj sobie wieczorem pytanie, na co czekam jutro? To może być kawa, serial w drodze do pracy, rozmowa z kimś bliskim. W moim przypadku to kawa, której pierwszy łyk jest tak smaczny, że dotyka mojej duszy. Popołudniowa kawa już tak nie smakuje. I mruczący kot na kolanach. Trik numer dwa. System kary i nagrody. Jeśli wstaniesz od razu, to pozwalasz sobie na małą nagrodę, na przykład ulubiona kawa. Jeśli przyśniesz pięć razy drzemkę, karą może być na przykład dziesięć pompek. Trik numer trzy. Przygotuj się wieczorem. Ubrania na krześle, spakowana torba, włączony ekspres do kawy. Zero decyzji rano to zero wymówek. Najczęstsze błędy. Jeszcze tylko pięć minut, zamienia się w godzinę. Zrobię wyjątek tylko dziś, wyjątek staje się regułą. Nie mam motywacji, zamiast tego, buduj system. Jeśli chcesz wiedzieć, jak zbudować system, aby twoje nowe postanowienia nie padały, zerknij na mój inny filmik, który pojawi się na końcu. Poranki nie muszą być wojną. Kluczem nie jest silna wola, ale system i małe kroki. Wieczór zaczyna poranek. Poranek to małe zwycięstwa, a nie maraton. Światło, woda, ruch i nawyki. To twoi sprzymierzeńcy. Spróbuj jednego ćwiczenia już jutro rano. Tylko jednego. Zobacz, jak działa, a potem dokładamy kolejne. Napisz w komentarzu, który trik przetestujesz jako pierwszy, a jeśli ten odcinek pomógł Ci choć trochę polubić poranki, zostaw łapkę w górę i subskrypcję, bo w kolejnym filmie pokażę Ci, jak utrzymać energię nie tylko rano, ale przez cały dzień.